No ogólnie zauważyliśmy po drodze podczas doekspienia postaci, że przegapiliśmy jednego malutkiego, w przenośni dosłownie, questa, który ma kontynuację, więc stwierdziliśmy, że to nadrobimy.
No. Poza tym też odkryliśmy, oczywiście wszystko było to pod naszym nosem przez cały czas, że skuter ma na swoim szyldzie skagaza, o ile można tak nazwać uskrzydlonego skaga.
To było w lewo, nie? Tutaj w sensie. Ten Sunken Sea.
I nie mam pojęcia.
Ui, lecimy na ślepo. Ech, któryś raz z kolei. No nieważne. Ta, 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 ta.
No cóż.
Ale nie, to chyba tutaj. Au.
Wow. Piękny widok na spoiler. Ugh.
Oh yeah, like that spoiler? Yeah. Dobra, lecimy szybciej, bo zaraz zaczną strzelać. Nie zaczęli? Nie zaczęli.
Nie zaczęli. Oni czasami zaczynają, czasami nie zaczynają. Nie wiem, od czego jest to zależne.
Z reguły zaczynają, jeżeli w nich stukniesz.
Co tobie się zdarza ostatnio dosyć często, więc...
No, raz mi się zdarzyło, a tak naprawdę to najlepsze było to, jak ty sobie zaparkowałeś na środku ulicy i się po prostu w ciebie wrąbali. To było w ogóle już epickie. La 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 la, pff, w coś jechaliśmy? Hmm, to chyba monster.
Chyba.
Kto dał ci prawo jazdy, krętynie? Podejrzewam, że ta sama osoba, która stwierdziła, że wcale nie ma wady wzroku.
I...
Podczas gdy nie widzi monstera na środku drogi. Nie...
Czemu my tutaj mamy T-Bone Junction Mop Up? Thin the Ranks on Crimson Lands.
Eee... Eee, bo to jest chyba powtarzalny. A nie, nie odebraliśmy po prostu nagrody. Pamiętasz?
Oh, okej.
Coś nam pruje w plery.
No to się pospiesz.
Nie. No to nie będę skakał z doświadczenia, wiem, że to się bardzo źle kończy. Aczkolwiek.
No, znaczy, generalnie rzecz biorąc, źle się kończy, jeżeli skaczesz tutaj tym samochodem, bo monsterem skakanie idzie mi całkiem przyjemnie na tamtej wyskoczni.
Czy nie, przy, do, przy dopalaczu tym, jeżeli do, z dopalaczem polecisz racerem, to naprawdę zaczyna dziać się magia. Chrup. O!
Tak, tylko że to jest mroczna magia, której wolałbyś nie doświadczyć na swojej własnej skórze. Lepiej, kiedy ta mroczna magia dzieje się w stosunku do twoich przeciwników, a nie w stosunku do twojego własnego zadka.
No nie. Tak, mroczna magia w moim zadku to nie jest to, o czym bym marzył.
No lepiej nie odprawiać mrocznych rytuałów na własnym zadzie.
No, za mało miejsca na pentagram. Chyba że ktoś jest bardzo gruby.
Hmm. Tam pentagram to pół biedy.
Tak, i nie ma gdzie złożyć ofiary.
No, to jest większy problem.
Ale, ale co to za, co to za sposób, żeby umrzeć? Zostałem złożony w ofierze na czyjejś dupie. Mm. Wyobraź sobie, że jesteś taką duszą.
Oh, joy.
Taka pośmiertna nagroda do Darwina. Ale śmieją się z ciebie przez całą wieczność, to nie jest śmieszne.
Oh. Something you would like to avoid.
Te, ogólnie te, taki wiesz, wyobraź sobie, wyobraź sobie, że jesteś w jednym pomieszczeniu, tam Robespierre zgilotynowany, tam ktoś inny rozstrzelany, a ty co? Zostać złożony na czyjejś dupie w ofierze. Ja pierdzielę. Nie no, nie wychodzisz z domu, koniec. Obciach.
No.
O, i to jest nasz N P C. Ogólnie w pierwsze co zrobiliśmy, to oboje z W strzeliśmy mu heada. Na szczęście nie działa.
Tak, e, przy czym ja strzelająca heada czemukolwiek, a tym bardziej midgetowi, to już w ogóle nie, niespotykane. Ale quest, który on ma dla nas, nazywa się Purple Juice.
Tak, i mamy Restore Brandybuck Pump, Restore Took Pump, Restore Gamgee Pump i Restore Underhill Pump. Jeżeli ktokolwiek oglądał Władcę Pierścieni, to wie, o co chodzi.
Yep. Swoją drogą ciekawe odniesienie do kultury popularnej w tym momencie, a szczególnie do literatury fantastycznej.
Tak, aczkolwiek w dalszym ciągu otrzymuję zadanie od... No, bądź co bądź, niziołka.
Midgets, midgets, midgets. I generalnie rzecz biorąc najzabawniejsze jest to, że przechodziliśmy w sumie tę grę już czwarty raz i dopiero wtedy trafiliśmy po raz pierwszy na ten quest, także gra mimo wszystko jeszcze potrafi nas czasami zaskoczyć.
E, B, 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 B. Albo jesteś, byliśmy bardzo terpieni, chociaż wiesz, no... Jednak Borderlands to nie jest ten typ gry, w której bym się spodziewał jakichś ukrytych questów i tak dalej, a to miejsce było takie raczej, no... Mm. Chyba muszę zmienić spodnie.
Wow, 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 wow. O, nie dziwię się.
Przewiałem w minę. Dobra, wysiadka.
Twoje nemezis, co? Miny.
Tak. I to nie chodzi o te głupie miny, tylko chodzi o... Nieważne.
O te duże miny. Wow.
Wracałem po krótkiej przerwie technicznej.
Bardzo technicznej. Jeżeli ktoś nie wierzył, że tak z tą grą można mieć problemy techniczne, to właśnie jest dowód na to.
Może jest mina?
O nie.
What the f... E...
What? Uh, what? What the hell just happened?
A, rozumiem, to ma bardzo duży zasięg.
Ale mnie nie dotknęła, a stałam bliżej.
Bad luck, Mordecai?
Eee. Lol.
A najfajniejsze jest to, że padłem i wstałem z powrotem i miałem full H P.
Lol, lol. No właśnie to jest dziwne.
Sio.
I który ja w tej chwili karabinek używam? Ten, dobra. Won mi stąd, dziadu. Życia mi nie zatruwaj.
Masz pancerz? Po co, że przedstawia się mojemu rewolwerowi?
Tak, to jest mój nowy S M G, który jak widać ma osiemdziesiąt dwa naboje w magazynku, a obrażeń ma tyle, że ja jestem po prostu w nim zakochana.
Już jestem drugi.
Bo to jest... Bo to jest sto dwadzieścia cztery razy cztery.
Ja znam fantastyczną snajperkę teraz. Ech, na czym to my? Ach tak. Trzeba to coś pokręcić.
Mamy coś z pompą zrobić.
Powiem więcej. Mamy ją e, przywrócić.
Do działania, żeby uruchomić y, gumisok, tak?
Tak.
Przepływ gumisoku.
Tak. Na
Ej. No generalnie rzecz biorąc, to takie dwa odniesienia nam się wydają, że w tym miejscu są właśnie odniesienie do soku z gumi jagód i gumisiów oraz Władca Pierścieni. Czwórka hobbitów.
Nie mogli się zdecydować, to wrzucili oba te, oba nawiązania naraz.
Te pasują idealnie do midgetów.
No.
Żeby nie było, po prostu Frodo Baggins występował pod pseudonimem Pan Underhill.
Tak się przedstawił temu, Striderowi. Obieży światowi? W polskiej wersji?
W wersji polskiej, w tłumaczeniu Skibniewskiej, tak obieży świat.
Tak, w tym drugim łazikowi, po prostu what the... What?
Yy, to jest...
You cannot pass!
To, mój drogi, jest niewidzialna ściana.
Skoro jesteśmy przy tym.
<laughs>
Skoro jesteśmy przy nawiązaniach z tego, z Władcy Pierścieni, to you shall not pass! Czy cannot pass, już nie pamiętam.
Chyba Kenot.
Whatever. Tak, czy my, czy my dojedziemy tam, gdzie chcemy dojechać?
No, w każdym razie Strider, Strider to chyba wędrowiec, prawda?
Mhm. Wiesz co, jednak nie.
Więc sądzę, że lepsze byłoby tłumaczenie wędrowiec niż obieży świat, ale niech tam.
Czy wiesz, Strider brzmi dumnie. Wędrowiec brzmi troszkę jak przybłęda, można by rzec tak nieco.
I to o to chodziło właśnie. Strider właśnie o to chodziło, że to miało być pogardliwe, więc...
Aha.
Tak. Bo to nie był przydomek, który on sobie tam wybrał, tylko tak go ludzie nazywali właśnie z pogardą.
To bardziej pogardliwe faktycznie, bo by była takie łe, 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 łazi.
Łazik nie jest pogardliwe, jest żałosne.
No faktycznie, muszę przyznać rację.
Nie, nie, nie. Eat this. This.
No niestety, wielką wadą tego S M G, którego obecnie używam, jest jego celność, a raczej jej brak.
Żryj do cholery. A, dobra, się będę.
Ale driftera zjada na śniadanie tak o.
Dobra, czas przywitać się z moją małą przyjaciółką.
Snajperką?
Nie. Get out the way!
Rakietnicą?
Get out the way!
Okej.
Ty, to ma ograniczony zasięg. Cały czas eksploduje.
Tak, ja też mam nową rakietnicę, więc w ogóle...
Nie prawie trafić tą cholerną rakietnicą.
Tak, to jest zawsze najtrudniejsze, ale no, tak stwierdzam, że jednak najlepszy na niego jest ten S M G.
Toxin time! O.
No, mówiłam, że jest najlepszy. Rakietnica nie daje rady. Twoja, moja, a ten mój S M G brrr, nie ma. Posprzątane. Kłopot z głowy. Dlatego lubię mojego S M G obecnego.
Przepraszam, proszę pana, czy miał pan chwilę, żeby porozmawiać o naszym panu i stwórcy nie bezlitosnemu łomotowi?
Eee. Mówisz, że zakładasz nową religię i staniesz się głównym kapłanem, tak?
Tak, i będę wyznał niemiłosierny łomot jako naszego pana i stwórcę. Tak! Właśnie dostałem, otrzymałem, e, że tak powiem, ranę od naszego stwórcy. Pod postacią beczki, która została zdetonowana pod moim nosem. Czym zawiniłem, panie, że mnie karzesz? Czyż nie jestem dobrym sługą? Czyż nie rozdaję twych darów na prawo i lewo?
No może właśnie to jest problem.
Ale wtedy wszyscy muszą usłuchać naszego pana i stwórcy bezlitosnego łomotu. Bo nie mają wyboru.
Wiesz co?
Bez głowy trochę ciężko się nie słucha.
Y...
No, znaczy nie, czekaj, bez głowy faktycznie kiepsko się słucha. Ale trzymałem bezpośrednio prosto im w twarz.
Mhm, no.
Może to się liczy.
Ochwel.
Czekaj, jestem twórcą tej religii, tak to się liczy.
Lol.
Bitch!
I widzisz?
Stój w miejscu, cholero. Muszę cię przedstawić komuś. Ej, no! O!
Ha, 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 ha. Ha.
Okej, dobra, ta religia to kiepski pomysł. Jestem kiepskim kapłanem.
Bardzo kiepski.
Oj, tam bardzo kiepskim, nie przesadzaj. Po prostu sam poczułem gniew naszego stwórcy, no, cicho. E, e.
Te, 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 te.
Będąc, będąc gorliwym wyznawcą, nie jestem w stanie się dobrze zorientować, gdzie mamy tą, to pokrętło. Już to odpaliłaś, tak?
Nie.
What the serious...
Lol.
Ja to odpaliłem! Aaaa! Ja odpaliłem po drodze, pomiędzy jednym headshotem a drugim.
Powtórzę się.
Jestem spokojny, jestem spokojny, jestem spokojny! Każdy mój atom łączy się z atomem wszechświata, jestem spokojny. Jestem gotów komuś strzelić w łeb, lecimy!
Tak, tak, tak. Ojoj. Ty!
Gdzie jesteście niewierni? Jednak spróbuję jeszcze raz. Gdzie jesteście niewierni? Gdzie oni są? A to się resują jak się chyba otworzy ten zawór. Um. <clears throat> Przybądźcie i słuchajcie! Niosę radosną nowinę! E, e. No słuchajcie, mówię! Wracaj i słuchaj.
Dlaczego on się tak kwasem na...
No bo go nie potraktowałem. Ciężko się nie walić kwasem w momencie, kiedy ktoś strzela ci cały czas w twarz z rewolweru z amunicją toksyczną. A tak przynajmniej moim zdaniem, nie wiem.
Trochę ich tu za dużo.
Spokojnie! Po tym jak e, mój fan i stwórca przesieje ziarno od plew, będzie nieco mniej. Zostaliśmy tylko my, tak? A, nie, jeszcze ten.
Eee, z tego co widzę, to tak nie do końca.
Hmm. Obawiam się, że nasz samochód również usłuchał słowa naszego pana i stwórcy bezlitosnego łomotu.
No cóż, to trzeba będzie zapieprzać na piechotę.
Niezbadane bywają wyroki boskie. Dobra, a...
Uuu. Glorious Havoc. Beznadziejny, ale się go sprzeda.
Dyrdu, dyrdu. Nasz pan wystawia nas na ciężką próbę.
Ta, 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 ta.
I moją cierpliwość. Wracaj tutaj! Zapomniałeś dodać standardowe tek- standardowej reszty tekstu diabła tasmańskiego, czyli
Tak, zapomniałam.
bum, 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 bum. O. Bum, bum, bum. Chyba otrzymujesz zredukowane toksyczne obrażenia, dlatego go tak szybko nie zabijam.
Nie wiem, czy on jest odporny na toksyczne obrażenia, czy nie. Wiem, że nie jest odporny na sto dwadzieścia cztery y, punkty obrażeń z ołowiu razy cztery.
Na ołów. Dwa razy na sekundę z tego co widziałem. Słyszałem, whatever.
Hmm, czy może chcesz zostać arcykapłanką naszego pana i stwórcy bezlitosnego łomotu?
Nie.
Szkoda. A tak by się nadawała.
Nie bawię się w religię, jestem ateistką.
<laughs> Wiesz co, ogólnie w momencie, kiedy ten... Kiedy bym kogoś tłukł po bordzie z tym, tym moim rewolwerem i on by sobie z tego nic nie robił, to hmm, znalazłem ateistę, mógłbym tak powiedzieć, ale niestety nikogo takiego na razie nie było.
Och wel.
Ci, którzy oparli się mojemu urokowi osobistemu, zostali skutecznie nawróceni przez ciebie, więc... Mimo że nie jesteś kapłanką.
Ja jestem ateistką, więc...
Oczywiście, ale twoje czyny w dalszym ciągu świadczą o mocy naszego pa... What the fuck?
Co?
Nie przeszkadzaj mi, kiedy gadam bzdury. Au!
<laughs>
Co ja mówię?
Hmm. Tu chyba byliśmy.
Co, trupy?
Poznaję... Tak, poznaję po wielkim trupie driftera.
Hmm. <laughs> Wiesz co, kojarzę sobie taki moment, powinniśmy wziąć do plecaka te zwłoki, takie wyrzucać w miejscu, w którym już byliśmy, nie? To jest nasz landmark!
Nie. Nie, to tak jak ten, no właśnie Jaś i Małgosia zostawiali breadcrumbs, w sensie okruszki z chleba.
To my, to my mamy... Nie, powinniśmy mieć skag w takim wypadku.
Mówisz takie łby skagów?
Aha! Kolejni niewierni! Aaaa! Nieważne, czy dosiadasz żelaznego rumaka, czy jesteś na nogach nad gruncie.
Mm.
I tak jesteś podatny na słowa naszego pana bezlitosnego łomotu. <clears throat> Dobra. Moje, moje...
Widzę, że spotkałeś na swojej drodze cheata po...
Nawet dwóch. Dobra, ponieważ skończyliśmy zadanie z, z tym, z e, fioletowym sokiem, to przerzucam się z powrotem na ateizm, jak było wcześniej.
E, dobra, tylko tak, jeśli chodzi o fioletowy sok, to my jeszcze mamy jedno zadanie u tego midgeta, o ile mnie pamięć nie myli.
Tak, ale najpierw musimy oddać to zadanie. Tu jest chyba gdzieś stacja pojazdów, więc... E,
Właśnie szukam. Wypatruję.
idziesz we właściwym kierunku.
Wow, to coś nowego. Szczerze mówiąc, szłam na ślepo.
Pocisk kierowany ziemia, ziemia, W W. Takie coś się często nie zdarza.
Szczerze mówiąc, na ślepo.
Świętujmy. Czekaj, gdzie jest, gdzie jest mój miód pitny? Właśnie, napiję się właśnie za to, że znalazłaś drogę, mimo że nie, jej nie znałaś. Twoje zdrowie.
Hmm?
Going my way? Okej, już. Hmm, to się wymień się, wymień się, wymień się, wymień się, wymień się, wymień się.
<laughs> I oboje siedzą.
No! Tak. Wiesz co, przypomniał mi się ten, e, e, Total War. Teraz ten, ten rzymski, dwójka. Gdzie kolesie...
Rome dwa Total War, tudzież Total War Rome dwa.
O właśnie. O właśnie, tam gdzie, tam gdzie żołnierze jednej armii biegają przed drugami, żołnierzami drugiej. Kill them all! Ha! Kill them! Kill them! Ha! Ha! I tak sobie biegają w prawo, w lewo, w prawo, w lewo, w prawo, w lewo.
Ostatni patch jeszcze bardziej zepsuł tę grę.
A I? Tak. Sztuczna inteligencja, raczej sztuczna głupota. What the hell?
Gorzej.
<laughs> Sztuczny debilizm. Dobra, little...
Sztuczne upośledzenie.
O, właśnie, to jest dobre. Sztuczne upośledzenie, dobra. Teraz mamy, mamy Motorheada dziabnąć.
Motorhead. Ugh.
Czyli czasem trochę niepotrzebnego jeżdżenia. To musimy najpierw sprawdzić rumor. Dopiero potem możemy kogoś zastrzelić. No, ee, to jest za wysokie, żeby pod to podjechać. To jest irytujące. Mam samochód, kurde, terenowy. Nie mogę pokonać krawężnika. Kto to programował?
Bo widzisz, to jest epicki krawężnik.
Tak, z rzutem plus dwadzieścia na przekraczanie. Innymi sobie czołg nawet nie przejedzie.
Jop.
Brilliant, simply brilliant.
Jak ja lubię siedzieć na mojej wieżyczce.
We were sailing along on the moonlight bay. Hmm. Nie mam tutaj za wiele istotnych, żywych celów. No dajcie mi coś rozjechać. A, ci są nie po drodze. Będę wybredny.
Wel.
Dajcie mi rozjechać coś po drodze. No.
Eee, eee,
Tutaj pustka. Ej no, serio.
eee.
Mówiąc szczerze, to po prostu nie chcę mi się myć maski. Chcę po prostu kimś się ochlapać, wiesz.
Odświeżyć czerwoną farbę.
Tak, dokładnie, czekaj, czy my to nie my... Gdzie to? Aha, nie, jeszcze mam tu przed sobą.
Tutaj mają tendencję do spawnowania się prosto przed maską.
Haha! Trup. Dzień dobry. I tutaj po prawej stronie tego, tego płotka też powinien się pojawić. O, a dobra, jednego rozjechałem, może być.
Mówisz, że daily schedule już został zaliczony, tak?
Nie, nie, po prostu raz na, raz na parę kilometrów potrzebuję refillnąć mój, ten, mój szał krwi, nie? Muszę kogoś zabić.
Blood Rage! <laughs> Tak jak...
<laughs> Blood Rage, nie, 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 Blood Rage u snajpera. Łe, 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 łe.
To jedna sprawa, ale mi się od razu przypomniało Matriarch Aethita z Mass Effect trzy i jej roz...
Tak, kick him in the quad!
Nie, i jej rozmowa z Liarą wtedy. Don't blood rage on me!
A to było... To było ten? To było w D L C chyba.
Nie?
On była w stanie rozmawiać z Liarą bez D L C?
Tak?
Mm, z Liarą?
Z tego co wiem, to tak. Liarą, tak.
Gadałem z Liarą na wszystkie możliwe tematy i nie było tam możliwości, żeby przedstawić ją tej, że tak powiem.
A, bo widzisz, ty nie masz D L C w dwójce.
No, no tak.
Bo to trzeba mieć D L C y, Lair of the Shadow Broker. I tam...
Czyli to jest w dalszym ciągu kwestia nieposiadania D L C. Okej.
Tak, aczkolwiek nie z trójki, a z dwójki.
Mhm. Dobra, już, że tak powiem.
Eh.
Investigate, investigate, Investigate'nąłem rumor. Boże, co za trudne słowo. Sam je wymyśliłem i nie potrafię go wymówić. Łe, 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 łe.
Epic fail.
Fail. No tam epic jeszcze nie.
No w każdym razie...
Epic to by było, jakbym umarł, próbując sobie wymówić. To by był epic fail. Ale, ale na szczęście jeszcze żyję i mogę się cieszyć tym, że dałem ciała.
Hmm.
E, czekaj. That came out wrong, didn't it?
Yep.
Oh well. Um.
W każdym razie motyw tam jest taki, że Liara stwierdza na koniec, że y, dajesz mi komando Asari, a ona, no jesteś za duża już trochę na kucyka.
Pip, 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 pip.
Jak ba daleko musimy wycofać?
Już? Chyba? Nie? What the f... Gdzie jest?
No bo zjazd jest dalej. Cofnij troszkę, chyba. Tu gdzieś powinien być zjazd.
Tak, tu jest w lewo. Po prostu szukałem cały czas to z prawej, a lewą stronę zupełnie olałem i tak...
No właśnie, po lewej stronie jest tutaj zjazd.
Gdzie jest ten zjazd? Abomination ahead. Z tego co widziałem, to było napisane.
Oh joy. No bywa.
Aha! Klomp. Najlepszy hamulec.
Wjechać w płot.
Czekaj chwilkę.
Proszę się uciszyć. Dziękuję.
Proszę się rozejść, to nie ma nic do oglądania. Proszę się rozejść.
Ale kasę mógł, mogli nam zostawić, a tam lepiej nie schodzić. Z doświadczenia wiem, że kończy się to śmiercią.
No nie, ostatni.
No i w każdym razie Liara na koniec stwierdza Your best dad ever. Także... O, Motorhead. Czyli bodajże mocno e, przerobiony Sledge, o ile mnie pamięć nie myli.
To ten z młotkiem z podstawki.
Tak.
Ja go tam nie widzę, żeby był sledge'o podobny, ale...
No, no Sledge był duży.
Znaczy, wiele innych rzeczy też było duże.
Nie?
To po prostu może być jakiś inny, alternatywny gościu, nie? Nie musi być koniecznie parodia czegoś innego, nie?
Mm, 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 mm.
Może coś w opisie questa na ten temat jest.
You've learned from Thirsty that the midgets in the area used to run with Sledge before someone killed him.
Mhm.
They revered him greatly and took his body to their best scientists. Something went wrong with their attempts to revive and improve him, and he is now on the loose, rampaging through the region.
A, faktycznie. Loose, no tak. Through the region.
The bandits in the region have dubbed him Motorhead. The midgets will, would like your help to finally put him out of his misery.
Ale czekaj, to nie koniec.
Jeszcze midget.
Dumpster diver! Ah! Dumpster diver lub use dumpster dive. It was not, it was not very effective, jak widać te zwłoki tutaj. Okej, cofajmy się stąd.
Co on tu ma zamiast głowy?
Nie chcę wiedzieć, nie chcę wiedzieć, nie chcę wiedzieć. La la la, nie słyszę cię.
Czy to jest... A nie, przepraszam, to jest noga zakręcona i za, zawiązana na jego drugiej nodze jak supełek.
Nie, nie jest. Eee... Okay. Ja sobie poregeneruję amunicję moim alternatywnym rewolwerem, który ma więcej damage'u, ma tylko ma dwa pociski w magazynku. Szkoda, że regeneracja nie działa, kiedy się w pojeździe.
No.
O, dałem radę zakręcić. Sądziłem, że mo ten, ten monster nie będzie aż taki skrętny. Dobra, nad czym to my tak?
On jest bardzo skrętny, nie doceniasz monstera.
Aha, tak. To się tak troszkę rozbujał.
Er.
Nie aż tak bardzo, ale wyczuwalnie. Ui. Czyli najsmutniejsze Wii w historii. Wii. Pozbawione wszelkiej radości.
<laughs>
To takie małe, smutne, biedne Wii, płaczące sobie pod tym, pod sklepem w deszczową pogodę.
Och, wel, biwa.
Pod, przykryte, przykryte, przykryte połową gazety, bo na jedną gazetę nie było go stać.
Damn it. Oh yeah, odbiłam sobie.
Drogą wolnych skojarzeń przypomniał mi się ten, ten, ten motyw z, z dziadkiem, z dziadkiem i L S D. Pamiętasz to?
Nie.
To jak ten, to jak e, e, ktoś tam gdzieś chyba na baszu czy gdzieś tam opowiadał, że sobie kupi piguły na imprezę, nie? Bezsensowny pomysł, ale nieważne. I szuka ich, szuka, szuka, nie może znaleźć, nie? Pyta dziadka, dziadku, czy ty widziałeś tutaj takie dwie, tam chyba nie wiem, niebieskie, duże pigułki, nie? A dziadek tak na niego patrzy. Nie, a ty widziałeś tego smoka w ogródku? Well shit. <laughs> Whee!
Pum, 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 pum.
O, rozbita drona.
O, tu byliśmy.
Tak.
Tu byliśmy. Oni mają nieskończoną ilość tych dronek.
Mimo, mimo, że nie ma... No to dobrze, mam nieskończoność amunicji w pojeździe, nie?
Tak.
<laughs> Ciekawe.
Tak. Ciekawe dlaczego.
Ciekawe jak to działa, nie? Podejrzewam, że z jednego miejsca. Wiesz, jest takie, jest takie miejsce wewnątrz ziemi, gdzie z helu i ten, gdzie z e, helu tworzy się wodór, a z wodoru drony i amunicja dla nas. To musi tak być.
Zdecydowanie. Zagniemy cały świat naukowy chemii i fizyki w ogóle.
No tak, tylko że mamy fikcyjną planetę, Pandorę. Eh, i tak można spróbować.
Yep.